Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas temat ciążowych leginsów, spodni, jeansów, różne rodzaje tkanin, pasów i tak dalej. Jeżeli się zastanawiacie i nie chcecie wybulić pieniędzy bezsensownie, to ten film jest właśnie dla Was. Mamy tutaj markę Shein, mamy tutaj AliExpress, mamy tutaj leginsy z Allegro, mamy tutaj H and M, czyli najpopularniejsze leginsy, jakie mogą być. Więc wydaje mi się, że przekrój jest dość spory, przede wszystkim tych miejsc, gdzie te produkty są najpopularniejsze. Tutaj mam przygotowane leginsy różnych materiałów, różnych marek, różnych krojów. I zacznijmy może od tego, czym one się między sobą różnią. Różnią się pasem, czyli tym tutaj u góry. Ja mam swój ulubiony typ, który sprawdza się najlepiej, jest najwygodniejszy, przynajmniej dla mnie. Ale żebyście miały pełne spektrum, to chyba mam tutaj wszystkie rodzaje, jakie mogą być. Starałam się to tak przeglądnąć i tak przetestować, aby mieć pogląd i znać wszystkie rodzaje, czym się charakteryzują i jak się je przede wszystkim nosi. Na co zwrócić uwagę podczas zakupu spodni? Na to, czy są elastyczne. Im więcej elastanu, tym lepiej, bo leginsy będą z Wami pracować. Możecie kupić je w rozmiarze, który nosiłyście przed ciążą. Nie ma co tutaj zawyżać tego rozmiaru, szczerze mówiąc, bo one będą z Wami pracować, trochę się rozrastać, bo wiadomo, one są przewidziane na rosnący brzuszek. Kolejna rzecz, na którą zwracacie uwagę, to w przypadku e, leginsów bez gumki, tylko z takimi pasami ciążowymi, zwróćcie uwagę, czy mają taki, taką wstawkę. Słuchajcie, sprawa jest taka, że jeżeli już weszłeś na ten film, to bardzo proszę zostawić kciuka w górę, bo kobieta w ciąży, gdy się ma tyle razy przebierać i to jeszcze w spodnie inne, zasługuje na to, aby ją docenić. Przepraszam bardzo i bardzo proszę mnie tutaj docenić komentarzem i kciukiem w górę. Chociaż w tym komentarzu miałoby być tylko uśmiech. Dziękuję za uwagę. Lecimy do leginsów z AliExpress. Leginsy z AliExpress wyglądają w ten sposób, ale ta gumka jest tutaj zdecydowanie delikatniejsza, ona słabo trzyma, szczerze mówiąc. Dlatego z tyłu mamy jeszcze tutaj ten dynk z, z guziczkiem, który też mam ściśnięty na najmocniejszym. Są leginsy moje ulubione po domu, zresztą e, służą mi już bardzo długo, bo od samego właściwie początku. Ja je też piorę, więc są naprawdę dobrej jakości. Linki dodaję Wam pod spodem. Nie prześwituje tutaj nic, zobaczcie. O, wypnę Wam dupę, ale cóż zrobię. Nic tutaj nie prześwituje. Plus piorą się bardzo dobrze. Widać, że są troszeczkę sprane, bo one mają już chyba, nie wiem, z czterdzieści cykli za sobą. Tutaj te wszystkie szwy są niedrażniące, niedenerwujące i to są generalnie e, jedne z dwóch par z AliExpress, które naprawdę lubię i mogę Wam polecić. Sorry za moje stopy, ale możecie sobie zobaczyć, jak one puchną teraz. One będą na pewno Wam dobrze służyć i będą wygodne, natomiast ym, Nie trzymają się tak dobrze na brzuchu jak e, tamte poprzednie. Dobrze, że to jest, ale jest to o wiele gorsza opcja niż gumka e, w leginsach, którą Wam zaraz pokażę, bo ja najbardziej lubię spodnie, które mają klasyczną gumkę w sobie. Zazwyczaj jeżeli są leginsy właśnie z taką gumeczką, to one są bardzo wygodne, ponieważ zatrzymuje się na górze brzuszka i nie zjeżdża. Te leginsy po prostu trzymają się przez cały dzień na swoim miejscu. Są moje jedne z ulubionych ze względu na to, że one też fajnie imitują jeans. Wyglądają jak spodnie jeansowe z daleka, a są wygodne jak leginsy, więc to jest ich duży plus. Natomiast cena, którą zarzucił aktualnie sprzedawca, jest według mnie to trochę za wysoka. Kolejnym rodzajem pasa jest pas, który jest w całości jakby gumką. O, widzicie? Te tutaj perforacje takie, nie wiem jak to nazywać, ale takie, e, to są takie leginsy bardziej na siłownię niby i one na całej e, praktycznie szerokości mają tutaj taki, mm, taką gumkę, także one, mm, cały ten pas jest elastyczny i cały ten pas jest taką gumą, która w żaden sposób, e, wiecie, nie jest taka uciążliwa. Leginsy też nie prześwitują. Boże, jak ja się dzisiaj nawyginam. Tu jest wszystko wygodne, one trochę zjeżdżają bardziej niż te, które mają gumkę tutaj, ale to ze względu na ten materiał, on sobie tak lubi zjeżdżać i trzeba go tak eh, powyciągać do góry. Natomiast jest całkiem spoko, tutaj nic nie widać, nie prześwituje i to też jest taki e, fajny, bardzo wygodny materiał a la druga skóra. Kolejną opcją e, na leginsy jest taki zwykły, zwykły pas, który no, jest po prostu pasem materiałowym. Nie ma w sobie ani krzty gumki, e, tylko po prostu jest szeroki, nie? I hamować ma nasz, nas brzuch w tym pasie. Słuchajcie, z pierwszych leginsów H and M, czyli tych droższych, nieprześwitujących, jesteśmy w stanie zrobić kombinezon, ponieważ te, ten pas, który tutaj mamy ciążowy, no nawet, nawet, nawet bym sobie cycki mogła nim, wiecie, <laughs> zasłonić. Jest mega wysoki. Popatrzcie, gdzie on się kończy. O, u. Znowu pokazuję wam tyłek. Tylko w tym filmie takie rarytasy. Wszystko jest na miejscu i jest to wygodne mimo wszystko, pomimo tego, że nie ma e, tej gumki tutaj, bo gdyby była gumka jeszcze, to już uważam, że byłoby w stu procentach super. Jest ok, on też się nadaje. Rozciągliwe, elastyczne i tutaj nie zjeżdża, więc też za to duży plus. I przejdźmy do tej wersji double też z H and M-u i wersji tańszej. Dobrze, moi drodzy, odpalamy temat tańszych leginsów H and M i teraz dla dorosłych, ponieważ majty będzie widać, nie? Prześwitują. Tu prześwitują, dupę widać. Czuć jest, że tutaj jest zaoszczędzone na tym materiale.
To jest coś na zasadzie po chałupie dobre, żeby mieć, na promocji kupić spoko i wiecie, wychodzić. Natomiast ten materiał, który mamy w tych leginsach, jest o wiele gorszy od tamtego i to czuć, że to się szybko po prostu spierze, szybko zrobi się sito, szybko wyjdą dziury tutaj między nogami, tu w tym miejscu. Jak jeszcze stoimy prosto, to nie ma problemu, no nie, nie widać, żeby prześwitywały, ale jak się schylimy bardziej, czego wam nie chcę pokazywać, no to gdzieś te majty są widoczne, szczególnie gdy mamy piękną pogodę i przyświeci na naszą dupę słońce. A nikt nie chce pośladami świecić, nie? Nikt. A jeżeli ktoś chce, no to wie już, jakie leginsy kupić. Kolejnym rodzajem pasa jest pas, który ma wbudowaną tutaj gumkę e, w sobie. I ona się nam po prostu rozciąga, tak jak tu widzicie. O, w ten sposób. No i nadaje się na brzuszek. Jest to opcja spoko, jeżeli lubicie dżinsy, chcecie dalej w nich chodzić i tak dalej. Tutaj mamy te wstawki gumy, które się naciągają i jeszcze sporo się będą naciągać. Te spodnie rosną, rosną jakby z nami. One są z Shein. Możemy dać sobie do nich tutaj pasek dodatkowo. Tutaj wszystko, jak zobaczycie sobie pod brzuchem, cały zamek mamy zakamuflowany, więc nic nas nie gniecie i nie uwiera, więc tutaj ktoś e, o tym pomyślał. Przepraszam za mój brzuch, że jest taki już zmasakrowany, ale musiałabym chyba z, trzy, z godzinę czekać, żeby e, e, mi to zeszło, ale ja wystarczy, że się tycnę i już jestem podrapana. Z przodu nie ma żadnych kieszeni, więc tutaj też nic nie gniecie. Jeżeli chodzi o prześwitywalność, ja mam czerwone majtki na sobie, <laughs> więc nie prześwitują, natomiast te kieszenie są słabo ogarnięte, ale same w sobie spodnie są dość spoko. Są dopasowane na całej długości, są z takiego elastycznego materiału, są wygodne podczas zginania, tutaj dalej nic nie uwiera. Gdy wstajemy, pozostają generalnie na swoim miejscu, a nie mamy krok w tutaj. Wiecie, o co chodzi? Bo tak zazwyczaj jest z tymi spodniami. Szlak człowieka trafia, no nie? Mnie tutaj dużo osób napisze o takich przejściówkach do zwykłych, klasycznych spodni. Miałam raz i nawet tego nie nagrywałam, bo tak mnie to denerwowało, że wylądało, wylądowało w koszu. Totalnie się to nie sprawdza. Jest to niewygodne. Dalej mamy ten sam syndrom tych po prostu jeansów, które gniotą z każdej strony. U mnie się to totalnie nie sprawdziło. Jest to taki gadżet dla gadżetu. Niby kosztuje to trzy złote i obiecuje nam, że nie musimy kupić żadnych gaci ciążowych. Wydałam te trzy złote i patrzcie na ilość gaci ciążowych, które mam. Więc <clears throat> no u mnie nie wyszło, nie pykło, ale zawsze dla trzech złotych można spróbować, no nie? Takie jeansy są lepszym rozwiązaniem niż jeansy ciążowe z pasem ciążowym według mnie. Więc skoro sprawę tych jeansów mamy zakończone, to pokażę Wam jeansy z pasem ciążowym i dlaczego ich nie cierpię. One są bardzo wygodne, yy, z tym, że wystarczy w nich trochę pochodzić, trochę się pozginać, no nie? I bo mam za mało spuchnięte stopy.
To co jeszcze pochodzę, żeby spuchły bardziej. Przychodzę do Was, gdy pochodziłam w tych spodniach dosłownie chwilę. Zeszłam na dół, wyszłam do góry, znowu zeszłam na dół, bo czegoś zapomniałam. I znowu wyszłam do góry i zobaczcie, jak to wygląda. Mój krok jest tu, w tym momencie jest tu. Zobaczcie na tyłek. Sorry, ale to jest, to jest fatalne. Ja nienawidzę takiej, takiej dupy. Widzicie tą dupę? Chyba się nie muszę wypowiadać. Powiedzcie, że nie muszę się wypowiadać. To wszystko po prostu tutaj zjeżdża. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Jak menel. Była dupa, nie ma dupy. Wklęsła. Teraz wam pokażę, jak to generalnie wygląda w centrum handlowym, gdy już gacie nas, nam zjadą do takiego parteru, no nie? To trzeba było je wyciągnąć do góry. Nie da się tego zrobić delikatnie, bo ten pas ciążowy jednak trzeba wyciągnąć i tak dalej. I zobaczcie, jak to wygląda. Pełno ludzi, centrum handlowe, koszyk tutaj z zakupami, a my robimy coś takiego. Do góry bluzka i makarena po prostu. Echa. Za pięć minut znowu to samo. W przypadku tych białych jest ta sama sytuacja, z tym, że one mają jeszcze dodatkową gumkę, która gówno daje. Czas na hit tego odcinka, czyli leginsy, które nigdy nie powinny być zaprojektowane, nigdy nie powinny wyjść z fabryki, nikt nigdy nie powinien ich kupić. To te. Zobaczcie, jak, jak ładnie w trójkąt podkreślają brzuch, zostawiając idealnie miejsce na pępór. Są to leginsy, które są, o widzicie? Ja nazywam w takiego tulipanka chwytane. Pomijając fakt, że wyglądają fatalnie, to wystarczy na chwilę w nich pochodzić, parę razy się schylić, coś tam się pogibać, pym, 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 pym. Tu sobie usiąść, tam sobie wstać i... Idziemy do lustra. <laughs> Wygląda się jak menel w ciąży. One za każdym razem zjeżdżają w taki sposób pod brzuch i hura. I tutaj gniotą, bo tutaj się robi taki gniot, taki wiecie, taki ro rolens. O, tu. Widzicie to? Tu się robi taki rolens. O. On tak niemiłosiernie gniecie. Tutaj mamy taki pukiel, który po prostu e, tak gniecie, taki gniot. I tutaj wiecie, jak się siądzie, to się ma wrażenie, że, że nie ma się brzucha ciążowego, tylko taką ultra wielką spyrę. Z tyłu się, widzicie, całe zrolowało. Patrzcie, jaki on miał być wysoki, no nie? I się roluje na taki dupcyngiel. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam temat e, ciążowych spodni. Ja niestety nie kupowałam żadnych spodni dresowych, ciążowych, z pasem ciążowym i tak dalej. Chociaż są na H and M-ie, nie wiem, czy chcielibyście to zobaczyć. Ja mierzyłam jedne takie spodnie i po prostu to nie wygląda dobrze. Te, te, te spodnie wyglądają jak takie wory. Ja się czułam strasznie zaniedbana, więc jeżeli tutaj już wszystko tak sobie się zaokrągla, to chociaż te leginsy trzymają wszystko w ryzach i, i, i w miarę dobrze się czuję i tak dalej. I wtedy mogę ubrać sobie luźniejszą bluzkę, a jak ja potem ubiorę luźniejszą bluzkę i luźniejsze gacie, to wyglądam po prostu jakbym, Nie wiem, miała ziemniaki kopać za chwilę. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy spodnie w trakcie swojej ciąży lubiłyście najbardziej. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Już jutro!
You give me love now unconditional. My heart condition nearly critical. You make me stronger than I've ever.